No nareszcie, nareszcie mogę nadawać z plaży. Wczoraj otworzyli plażę tutaj koło mnie. W Alicante plaża była o tydzień wcześniej otwarta. Natomiast tutaj, gdzie ja mieszkam, dopiero plażę wczoraj otworzyli. Wczoraj nie zdążyłem nadać rano. Dopiero po live'ie porannym pojechałem zobaczyć. I już mogę. Już mogę nadawać. I bardzo się cieszę z tego tytułu. Mam nadzieję, że ty też się cieszysz, że zmienia się troszeczkę, że zmieniają się obostrzenia, że dostajemy poluzowanie. Ale naszło mnie, żeby z tobą porozmawiać dzisiaj o, myślę, że dość ciekawym temacie. Ja ten temat wczoraj poruszyłem na moje dziewięćdziesiąt dni, zacząłem o nim mówić, ale pomyślałem, że dzisiaj szerzej o tym opowiem, czyli na głównej ściance odmładzanie na surowo. Nagram tego live'a, później puszczę go na YouTubie. Dlaczego, jak i po co odłączyć się z Matrixa? Oglądałeś film Matrix? Keanu Reeves? W zasadzie pierwsza część. Pierwsza część jest taką mocną częścią, kiedy to zdajemy sobie sprawę o rzeczywistości, która jest wokół nas kreowana. Zachęcam cię do obejrzenia tego filmu, jeśli, jeśli jeszcze go nie widziałeś. To jest film, który został nakręcony prawie dwadzieścia lat temu. Natomiast ja się dziwię, że jest jeszcze sporo osób, które nie oglądały tego filmu. Ten film otworzył moje oczy na inne możliwości, ale wtedy nie wiedziałem jeszcze o tych wszystkich możliwościach, o których opowiadam ci dzisiaj. Ale ostatnie miesiące, tygodnie Matrix zaczyna się gubić. Przynajmniej w moich, w mojej głowie, w moich oczach, w mojej wyobraźni, w moim widzeniu świata. Zaczyna popełniać coraz większe błędy. I mam nadzieję, że to jest czas przebudzenia. I mam nadzieję, że to jest moment, kiedy uwolnimy się z tego Matrixa. Z tego, co zostało nam stworzone przez edukację, przez system zarządzający i tak dalej. Dlaczego to będzie takie ważne? Po to, żeby zrozumieć, jak silną i mocną istotą jesteś, jak ważną częścią tego świata. A żeby to zrozumieć, to chciałbym ci parę rzeczy przedstawić. Pod spodem wkleję też linki do filmów, do których się odniosę. Pierwsza informacja to pandemia tego roku. Pandemia tego roku, o której mówiłem już w styczniu. Teraz pojawiają się nowi ludzie, którzy oglądają filmy i mówią, ale się obudziłeś. Teraz mówisz o tym, że nie ma pandemii, wirusa i tak dalej, i tak dalej. I wszyscy o tym już wiemy. Tak, tylko że w styczniu, w lutym bardzo mocno mnie atakowaliście, kiedy mówiłem, że to jest wszystko jedna wielka ściema.
Ale co się wydarzyło? Pandemia wycicha, wycisza się, wycisza się, przynajmniej w mediach w Europie i w Stanach Zjednoczonych. Coraz mniej przypadków, coraz mniej zgonów. Przestaliśmy się tym ekscytować. Powiem wprost. Przestaliśmy to oglądać, przestaliśmy o tym rozmawiać. Zajęliśmy się innymi sprawami. Zaczęliśmy żyć tym, że poluzowują gospodarkę, że poluzowują nam obostrzenia, że można wyjść na ulicę bez maseczek. I zaczynamy żyć innym życiem. Co robi Matrix? Zaczyna skupiać naszą uwagę na innych pierdołach. Pandemia już teraz nie jest ważna, albo chcą, się na, chcą nas odciągnąć od pandemii. I w zeszły weekend wystrzelili rakietę w kosmos. SpaceX. Elon Musk. Czujesz to? Cały świat pogrążony w kryzysie gospodarczym, nie latają samoloty, gospodarki się rozwalają, system upada, systemy upadają, a oni sobie rakietę wystrzelili w kosmos. Wystrzelili rakietę w kosmos, żeby odwrócić twoją uwagę. Nawet El- Elon Musk nie wie, po co ta rakieta w kosmos poleciała. Pod spodem wkleję ci film. Chciałem wysłuchać, po co on wystrzelił tą rakietę. Gada piętnaście minut i on nie wie, po co on tam poleciał. On nie wie, po co tam poleciał. On nie potrafi na ten temat się wypowiedzieć. W ogóle według mnie to jest tak słaby aktor, że mogli wybrać kogoś innego do tej roli, do tej roli SpaceXu i, i Tesli. Ale to jest oczywiście moje zdanie, jak obejrzysz ten film. dziesięć razy podczas tego całego swojego wywiadu mówi o tym, że teraz ludzie powinni się skupić na kolonizowaniu innych planet. Naprawdę to jest najważniejsze dla teraz dla każdego człowieka tutaj na Ziemi, żeby kolonizować inne planety? Nie mamy innych zmartwień? Zamknęliście nam pracę, zamknęliście gospodarki, zlikwidowaliście nam yy, szansę na dobre życie. I teraz mamy się skupić na kolonizowaniu planet innych. To jest jakiś cyrk. To jest jakaś szopka noworoczna. To jest jakiś Muppet Show. Pamiętasz Muppet Show? Muppet Show. Cały czas po prostu jakieś kukiełki wyskakują w jakimś pudle, tak zwanym tele, tel a wizja, czyli tel, te, tele lie, te, te powiedz, powiemy ci e, kłamstwo w telewizji. Teraz skupiamy się na tym, żeby wylecieć w kosmos i kolonizowa- kolonizować inne planety. Druga sprawa. Rzekome zamordowanie czarnoskórego mężczyzny przez policjanta w Stanach Zjednoczonych. I w Stanach Zjednoczonych powstają zamieszki. Dlaczego, pytam? Po co? Po co jest ten cyrk? Pod spodem wkleję film, który pokazuje, że prawdopodobnie nawet tego mężczyzny nie zabito.
Na czarnoskórym mężczyźnie klęczy białoskóry mężczyzna. Trzyma ręce w kieszeniach. Przez rzekomo siedem minut. Ten czarnoskóry mężczyzna mówi, że nie może oddychać. Przyjeżdża jakaś sztuczna karetka. Nawet nie sprawdzają, czy pulsu, czy coś się dzieje z tym murzynem. Wkładają go na nosze, on im spada z tych noszów. Wkładają go z powrotem, wsadzają go do karetki, karetka odjeżdża i mówią, że on zmarł. Matrix się gubi. Te sceny, które rozgrywają, odgrywają nam w telewizorze, są do dupy. Już każde dziecko może zobaczyć, że to jest fałszywe. Bo potem zobaczysz film i po prostu powiesz, ludzie, o co tutaj chodzi? O co tutaj chodzi? O, wymiesza- o zrobienie zamieszek w Stanach Zjednoczonych. Odwrócenie uwagi całego tłumu od pandemii, od tych problemów związanych z zabraniem im pieniędzy, z zabraniem im jedzenia, życia. Teraz będą walczyć między sobą i całą tą złość nie przekierują w kierunku tam, gdzie trzeba to przekierować, a przekierują w kierunku siebie. Pokłócą całe społeczeństwo amerykańskie. Myślisz, że to się na Ameryce skończy? Za momencik taką szopkę odegrają gdzieś w Europie. Albo jakimś statkiem przywiozą jakichś uchodźców, którzy gdzieś tam kogoś niby zabiją i zaraz w Niemczech będą się bić. Zaraz będą się bić gdzieś w innym kraju. Zaraz jakaś bomba gdzieś wybuchnie i będą znowu naloty na jakiś kraj. To jest jedna wielka szopka noworoczna. To jest pieprzony Matrix. A co w Polsce? Wybory. Teraz cyrk z wyborami będzie się odbywał. Szopka noworoczna, wydanie milionów złotych zapożyczonych albo wyprodukowanych na drukarce. Ktoś po prostu drukuje na drukarce pieniądze. Zamiast dać je ludziom, którzy potrzebują, to wyda na, na wybory. Ludzie myślą, że coś wybierają. To są kandydaci wystawieni przez ludzi za kurtyną. Tu nie ma żadnego wyboru. Zostanie wybrany ich kandydat. Czy zagłosujesz na lewą, na prawą, czy na środkową, czy na tylną część polityczną. Zostanie wybrany ich kandydat, który przez najbliższe cztery pięć lat będzie odgrywał swoją szopkę. To już jest aktor, który został przygotowany. A inna szopka, szukamy leku na raka. Szukają leku na raka. Tylko nie wiem, gdzie on do cholery jasnej się zgubił, ten lek na raka. Bo lek na raka istnieje. Potrzebujesz zmienić system karmienia ludzi. Potrzebujesz zmienić system, przestać ich straszyć. Przestać powodować pandemię. Przestać ich leczyć. I masz lek na raka i na wszystkie choroby istniejące na świecie.
Jesteśmy w jednym wielkim Matrixie. Dlaczego warto się od tego odłączyć? Bo przestajesz nagle się tego wszystkiego bać i tak jak ja, zaczynasz po prostu głośno o tym mówić. Zaczynasz to czuć i rozumiesz. Wiadomo, że żyjemy w tym świecie i trzeba uczestniczyć w tym życiu tutaj. I czasami trzeba się zastosować do matrixowskich zasad. Ale przynajmniej rozumiesz, że kiedy każą ci w sklepie założyć maseczkę, to w sklepie założysz, żeby ci nikt nie, nie wiem, nie wlał koszykiem w łeb, że nie nosisz maseczki, ale wychodzisz ze sklepu i zdejmujesz tą maseczkę, bo wiesz, że ona ci nie jest do niczego potrzebna. Że ona jest tylko potrzebna dla Matrixu, żeby pokazać ludziom, którzy uwierzyli w Matrix, że maseczki trzeba nosić, bo jakieś wiruski, świruski czekają na nich, żeby ich zaatakować. Dlatego jak się odłączysz od Matrixa, jak wyłączysz wtyczkę i zrozumiesz, że jesteś w cyrku, że to jest jeden wielki cyrk. Cyrk na kółkach po prostu. Pokazują ci cały czas różne sztuczki cyrkowe. Stań z boku i powiedz: Jezus Maria, cyrk! Jacyś ludzie latają w kosmos, gdzie w całym świecie pieniędzy brakuje, gdzie nie ma na chleb, na jedzenie, na życie. Niby zabijają jakiegoś murzyna, żeby skłócić całą Amerykę. Niby szukają na le- leku na raka i nigdy nie mogą znaleźć. To jest jeden wielki cyrk. I dlaczego warto się od tego odłączyć? Bo wtedy zaczniesz żyć. Wtedy zrozumiesz, po co tutaj przyszedłeś i po co tutaj przyszłaś. Że życie to jest zupełnie co innego. My mówimy o tym od ponad dwóch lat. Życie to jest zupełnie coś innego. To jest zupełnie co innego niż ci się kreuje. Życie to nie jest to, co płynie z telewizji. Jeśli zdobywasz swoją wiedzę tylko z telewizji, to daleko nie zajedziesz. Odłącz wtyczkę. Wyłącz się z Matrixa. A dla Matrixa mam taką wiadomość. Ludzi nie leczy się toksynami. Ludzi nie karmi się śmieciami. Ludzie muszą oddychać i ćwiczyć. Ludzie, ludzie muszą nauczyć się, jak myśleć. Jak nauczysz się, jak myśleć, to Matrix nie będzie ci straszny. Pozdrawiam cię bardzo serdecznie z ciepłego Alicante. Mam nadzieję, że cię zainspirowałem. Pod spodem wkleję filmy, do których się odnosiłem. W zasadzie chciałem cię do tego zachęcić. Przejrzyj je, zainwestuj swój czas i zobacz, jaka to jest wielka szopka noworoczna. Pozdrawiam cię cieplutko. Do zobaczenia. Cześć.